Wsparcie osób słabszych, osób z niepełnosprawnościami, czy seniorów, ale także osób, które opiekują się osobami starszymi, czy też osobami z niepełnosprawnościami, jest naszym obowiązkiem moralnym, ale także prawnym.
Te formy wsparcia są oczywiście podzielone na te mniej i bardziej specjalistyczne. Przede wszystkim takie formy dzienne. Gmina Miejska Kraków realizuje również bardziej specjalistyczne formy wsparcia. W przypadku konieczności zapewnienia opieki w domu realizowane jest zadanie usług opiekuńczych w domu.
W ramach tych usług rodzina może otrzymać oczywiście wsparcie w procesie opieki, wychowania, w procesie edukacji dzieci z niepełnosprawnościami, ich rehabilitacji, czy też dostępu do opieki zdrowotnej. Jeśli mówimy o asystencie, to rodzinie udziela wsparcia jedna osoba, która staje się takim towarzyszem, przyjacielem. Natomiast w ramach specjalistycznych usług jest możliwość włączenia w pomoc rodzinie różnego rodzaju specjalistów, na przykład psychologa lub logopedy, w zależności od potrzeb dziecka z niepełnosprawnością oraz potrzeb jego rodziny.
W Krakowie mamy rozbudowaną sieć szkolnictwa specjalnego. Mamy 8 przedszkoli specjalnych, 15 szkół podstawowych, 28 szkół ponadpodstawowych. Są to szkoły różnego typu. Mamy też jako gmina 8 poradni psychologiczno-pedagogicznych. Są to poradnie specjalistyczne i poradnie rejonowe, gdzie oprócz zespołów orzekających, wydających dokumentację uczniom o specjalnych potrzebach edukacyjnych, pracują również specjaliści, którzy udzielają wsparcia zarówno rodzicom, jak i uczniom w zakresie różnorakich terapii i pomocy na tej ścieżce edukacyjnej właśnie.
W przypadku, kiedy ta zależność osób niepełnosprawnych czy seniorów postępuje, osoby takie mogą uzyskać wsparcie w mieszkaniach chronionych. Oczywiście nigdy nie unikniemy sytuacji, kiedy osoba z niepełnosprawnościami albo senior jest całkowicie zależna od całodobowej opieki. I wtedy Gmina Miejska Kraków dysponuje miejscami w domach pomocy społecznej, gdzie całodobowo zajmujemy się osobami wymagającymi takiego wsparcia.
Jesteśmy ośrodkiem wsparcia dziennego, który przede wszystkim koncentruje się na seniorach, na ich dobrostanie fizycznym, psychicznym. Staramy się, aby seniorzy jak najdłużej pozostawali w społeczności tutaj lokalnej, w swoim gronie rodzinnym. Dlatego tak staramy się układać zajęcia i tak aktywizować, żeby mogli do nas przychodzić w ciągu dnia, aktywnie, miło spędzić czas i po południu wrócić do siebie do domu.
Potrzeba bliskości kieruje seniorów do naszych domów, klubów, do naszych małych społeczności, aby się spotykać w atmosferze życzliwości i uśmiechu.
Tych różnych form aktywności, od usług opiekuńczych po takie, które mobilizują do życia, do funkcjonowania w społeczeństwie, jest całe mnóstwo. I bardzo jestem dumny z faktu, że Kraków jest liderem, gdy chodzi o wspieranie osób słabszych. W ten sposób wpisujemy się w to, co jest wymogiem ludzkiego, humanitarnego zachowania się w stosunku do naszych najbliższych.